Jedziemy jutro, a ja nie mam siły się pakować, nie chce mi się, nie lubię ogólnie pakować się. I teraz sobie chilluję i daję sobie jeszcze, no nie wiem, dam sobie godzinę i zacznę się pakować. Rozpoczęłam pakowanie. Jest godzina za 10 druga. Skończyłam pakowanie.
Słuchajcie, jest godzina 7:26. O, zniknęło. I jedziemy na chałupy! Czy ja jestem nienormalna? Odpowiedź brzmi tak. Widzimy się już w trasie. Ja muszę jeszcze znieść te wszystkie bagaże. Planowo mamy wyjazd o 7:30. Jeszcze Bartek ma tutaj przyjść, więc zobaczymy, jak będzie z czasem. Zgaduję, że będą jakieś opóźnienia, jak zwykle.
Jeszcze zapomniałem słuchawek do tego wziąć. Nie lecimy. No nie no, zobacz, no normalnie te trzy walizki tu wejdą normalnie.
Ej, czajcie to, że jeszcze tu się mają spakować dwie osoby.
Cześć, zaraz się spakują, no. Piłkę plażową wziąłem, no a co by? Tam?
Ty wyobrażasz sobie, że pojedziemy mikrą?
Nie.
I just wanna feel like I'm gonna be here tonight when all the lights come up and it's just you.
Dojechaliśmy!
Nasz dom!
Jesteśmy, to jest nasz kamper! I kochani, słuchajcie, czy też robicie tak, że nie bierzecie pasty do zębów, bo myślicie, że ktoś inny będzie miał? Każdy z nas tak pomyślał, także nikt nie ma pasty do zębów.
Nikt nie ma pasty.
Zaczynamy smrodowo!
Tego już nie będzie za chwilę.
I need love. I need love. I need love tonight. I just wanna feel like I'm gonna be here tonight.
Słuchajcie, jesteśmy sobie tu, siedzimy i jest to pierwszy obiad, który może nie wygląda, ale jak smakuje.
Kto chce sałatki? Ej, mój wygląda zajebiście, daj to.
No i co? I to jest od mojej mamy.
I won't survive. Don't leave me alone. Defend my life. I need love. I need love. I need love.
Właśnie zaczęły skakanie w workach na naszym obozie, więc... Zgromadziliśmy się tutaj, aby omówić, kto co wziął.
Zgromadziliśmy się tutaj. Papryka wędzona, przyprawa.
Za moich czasów szło się z kartką i się
Nie ma. Czosnek.
Jest.
wykreślało długopisem. A teraz to są takie technologie.
Mąka.
Idziemy po drugi wózek, bo tu nam się nie zmieści chyba nawet połowa tych zakupów.
No, idziemy.
<laughs> Trochę ich dużo.
To nasz pomysł.
To jest mega idiotyczne moim zdaniem.
Mega debile, moim zdaniem debile.
To jest idiotyczne.
Dobra, i słuchajcie, zakładamy się, ile kosztują te zakupy.
Ja nie wiem, czemu mama się
Dobra.
Tam 870 zł. 920.
958.
800.
1600.
Możecie pisać w komentarzu teraz szybciutko.
Ile wy obstawiacie?
A kto będzie najdalej? Ten musi zapłacić za
Za wszystko. <laughs>
Za basen. Taki event dla was, kochani.
basen.
A firma i ma takie same wymiary.
Ojej, widzowie, jednak tego nie weźmiemy, bo kosztuje za dużo.
Kosztuje 120 zł.
Ja tak tego basenu już nie chcę. Ja chciałam ten z fajnymi stworkami. Masz głupie pomysły w ogóle, wiesz to wywal.
Ale...
Słuchajcie, mamy zobę!
O ja pier... Widać. Witam serdecznie. Przenosimy się do dnia drugiego. Jeszcze jest dzień pierwszy, ale powiem wam, co będzie dnia drugiego i po tym przejściu będzie obiad dnia drugiego. Na razie zakupy, potem wam powiem, co to jest. Makaron, jajka, śmietana, tofu wędzone, ser parmezan, papryka wędzona. Spaghetti carbonara z wędzonym tofu w papryce, żeby smakowało jak boczek.
Z wędzonym to i jak boczek, tak już mówiłeś. I zobaczycie to za.
Skumajcie to! Witamy dnia następnego. Dzisiaj, zgodnie z obietnicą, zrobiliśmy spaghetti carbonara. Ale carbonara, bo jest wege.
Nothing seems right. 'Cause when you're gone, I lose my sight.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
It's harder at night.
Dobra, kochani.
Jesteśmy w najlepszych gofrach chałupa.
W Polsce!
Nie tylko na całym świecie.
Na całym świecie.
Na całym świecie.
We could be anything, anything. You and me together, we could be anything, anything.
Nie ma problemu. Witamy w dniu. W dniu.
Trzeci.
No.
Naleśniki
Z czym?
szpinakiem, pieczarkami i twarożkiem.
Co zaraz się zaczyna? Czyżby turniej we flanki? Flanki! Trochę tego mamy, ale bo my co? Wygramy.
Żadna porażka.
Ja słuchajcie tak, piwo wylane, czy było warto? Nie było, bo i tak przegraliśmy, ale czy jest zajebiście? Oczywiście, że tak, zdrówko widzowie, kocham was!
Ja raz tak ładnie trafiłam i pierwsza.
To prawda. Ej, jak się czujecie jako drużyna przegranych? Nie za dobrze, ale żartowałam mega dobrze.
Widzowie, lekcja. Mówimy przegraliśmy, a nie przegraliśmy.
Przegraliśmy. Przegraliśmy, tak jak byliśmy.
Patrzcie, co tu się dzieje. No i to jest właśnie obóz sportowy. Obóz sportowy. Ludzie tak robią. Obóz sportowy.
Więcej jeszcze.
No i to jest obóz sportowy.
Mnie tu nie ma.
Tego nawet nie trzeba popijać, ale ja
Nie, to nie.
Lat, niech żyje, żyje nam. Hej! 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
Witamy w dniu czwartym. Myślę, że mój głos może wiele mówić o tym, jak było wczoraj wieczorem. Słuchajcie, uwaga, influencers in the wild. Pa, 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 pa. Teraz tak, generalnie, moi drodzy, bo wiecie co? Happy birthday to you, Antek ma dzisiaj urodziny i przyjechali jego znajomi. Możesz pomachać. I spało tu dzisiaj 9 osób, także zmieścili się. Tutaj jeszcze był materac, tu łóżko rozłożone pierwszy raz w ogóle, tego nigdy nie rozkładaliśmy. Tutaj, no i tutaj śpią tak jak spali, czyli czwóreczka, a tamci się już po prostu poszli myć.
Mamy gości dzisiaj, więc obiad dla 10 osób wygląda tak.
Penne alla vodka.
Bez wódki i śmietanki.
<laughs> Ale mamy jeszcze wersję pesto, makaron, czyli dużo makaronu i dwie wersje.
Now because I'm a girl, you need to help
Ja już jestem w piance. Szykujemy się na pierwsze zajęcia. W tym dniu u nas tak to wygląda, że mamy 2 razy dziennie zajęcia z windsurfingu. Jeśli nie ma wiatru za dużego, tak jak wczoraj było na przykład, że nie mieliśmy takiego dużego wiatru, to jechaliśmy sobie na pierwsze zajęcia na słupach, a na drugich uczyliśmy się surfować. Więc fajnie, złapaliśmy jakieś tam fale. No, a teraz idziemy na windsurfing. Musimy wychodzić już, bo jeszcze musimy zrobić szybką rozgrzewkę.
Stop the time, 'cause I wanna freeze this moment, make it mine, hold you close. Now my heart's wide open. When I'm with you suddenly I feel no pain.
Tak jest. I pyk.
Can you make it go away? 2 minutes left at midnight. So let me know, 'cause I think that I'm falling. We're running out of moonlight. So get it on, 'cause I think that
Widzowie, niestety nie bierzcie ze mnie przykładu, bo jak widać średnio mi idzie. Niestety zostałam zepchnięta przez wiatr prawie do Władysławowa. Także muszę jeszcze poćwiczyć, ale na pewno tutaj na tym obozie dam radę. I w końcu to zrobię. Wierzcie we mnie.
Dasz radę?
No muszę dać radę, zawsze daję radę.
Tak jest.
Cały czas ćwiczymy, już widać efekty. O Jezu, ale super. 2 sekundy, to mój rekord.
Idziemy wynieść śmieci, siku i na plażę.
Taki jest dokładnie plan.
Na otwarte morze.
It's enough away. Open up again. Baby, open up again. Better thing you got, better thing you got, better thing you got. You want me, all the thing you are be, all the thing you are be. You want me, all the thing you are be, all the thing you are be, you all the thing you are be.
Gotujemy obiad. Dzisiaj na obiad będą burgiery. Daniela kroi.
Produkcja.
Tak.
Solidna.
My kroimy, my tu smażymy.
A tutaj uwaga.
A tutaj smrodowo. Cebulka karmelizuje się, burgiery, halloumi, bo to nie je mięso.
Your love, it shut me up so And now I'm crashing, burning through the skies, crashing, burning to your eyes.
Moi drodzy, idziemy na chillerę w lesie. Będziemy grać w planszówki.
If I told you that I'd be yours and you'd be mine. We had enough time to figure.
Klaudia! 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 Naprawdę.
Zawsze z tobą chciałem być.
Zespół ich troje! Znowu nam wywaliło prąd.
Ojej.
No. Ale idziemy zaraz na imprezkę.
Idziemy na koncert Huberta. Nikt nie wie, kto to jest Hubert, ale będziemy na jego koncercie.
Tak, i potem idziemy na rejwo.
Rave.
I nie mam głosu nadal, ale jest już lepiej.
Bo wypukała prawie pół kilo soli.
Co?
Mamy jeden problem, ponieważ jedyny jaki alkohol nam został, a mamy jeszcze w sumie z dzisiaj 3 dni, 3 wieczory, to jest
Bo kamerzysta nie
To jest Dorato i 3 piwa.
Chciała tak.
Starczy ci. Nagranie.
Ja mam piachu w butach.
Jest godzina 5. Jest godzina 5. A ja wracam do kampera. Justyna, to Tam do Staśka.
Parówka w opakowaniu jeszcze parówkowym i chleb.
Dobry, Antek?
Pycha.
Wow. Stan wiatru na dziś jest taki, że go nie ma. Także idziemy plażować. I fajnie. I też będzie spoko na pewno. I mam trochę lepiej z głosem, w ogóle już mi jest trochę lepiej, bo rano to wiadomo, bywa różnie. I idziemy na plażę. I będą teraz przebitki z plaży.
Remember the way that it was. Nothing could come between.
A w ogóle Justyna poszła pływać na supach, Bartek gdzieś tu jest, a Antek z Klaudią mają wykłady teoretyczne. <laughs> Tak. Także, no wiecie, co kto lubi, nie? Ja wolę na przykład być tutaj. Także tyle.
Without you here next to me. Remember the way that it was. Nothing could come between us. Taken away in the rain. Will it ever be the same? Don't wanna leave it alone. Feels like I'm leaving my home.
Tam Bartek robi wygibasy akrobatyczne.
Słuchajcie, niektórzy są utalentowani i robią tam, a my robimy to.
Remember the way that it was. Nothing could come between us. Taken away in the rain. Will it ever be the same? Don't wanna leave it alone. Feels like I'm leaving my home. Nothing will be quite the same without you here next to me.
Dzisiaj, kochani, mamy tak naprawdę ostatni pełny dzień. Mój głos powoli wraca do formy. Postanowiłam nie pływać. Jest bardzo mały wiaterek. Ale moje ambitni przyjaciele pływają. A ja chilluję, no.
Feels like I'm leaving my home. Nothing will be quite the same without you here next to me. Remember the way that it was. Nothing could come between us.
Pozycja.
Taken away in the rain.
Biodra do przodu bardziej. O.
Will it ever be the
Idziemy na koncert Happy Sad. Znamy tylko jedną piosenkę, koncert się już chyba zaczął.
Spowiadasz się jeszcze przed snem, chcę cię mieć czystą.
Próbowaliśmy wszystko od nowa, ale zanim pójdę, chciałbym powiedzieć ci, że miłość to nie pluszowy miś ani kwiaty, to też nie diabeł rogaty, ale miłość.
Słuchajcie, dzień ostatni. Taki mamy klimat.
Dobra, i biegniemy już.
Już nie wcisnę się całkiem.
Biegniemy.
Się wciskają.
Kochani, słuchajcie, muszę wam się pochwalić, bo jesteśmy po przedostatnim pływaniu i udało mi się zrobić zwrot przez rufę, bardzo ładny, nie wypłynęłam tak daleko, oraz udało mi się zrobić start z plaży. Także jest progres i jest fajnie. Jesteśmy sobie, teraz gotujemy obiad, potem mamy drugą lekcję i jeszcze normalnie pływamy, nie? Ostatniego dnia, także bardzo spoko. Tam jest nasz kamper. Idziemy tu. O, mamy naszego tego, instagramersa. Siema! Idziemy dalej. I tu jest już nasze fansurfowe flagi. Nam pokazują, skąd wieje wiatr. I jak idziemy sobie dalej, wchodzimy taką fajną furtką. O, niektórzy się już tutaj zbierają, wyjeżdżają. Pa, kochani, pa!
Powrót do codzienności.
Dobra, i idziemy sobie tutaj. O, i mamy tańczących kolegów. I koleżanki też. No i patrzcie. A już tańczące. Wszyscy są właśnie tacy wychillowani. I słuchajcie, tu jest obozowisko tak jakby główne, a tutaj mamy kuchnię. I Antoś zaczyna gotować obiadek. A co dzisiaj? Pesto. Z tofu. No i tak to wygląda. Tutaj jeszcze mamy piłkarzyki, jakieś kanapy. O, dziewczyny, <laughs> pomachajcie do vloga.
I z naszego tutaj jedzenia się przechodzi na teren, kurczę, sportowy bardziej, nie? Ale trochę sportu, trochę chillu. Bardzo fajnie, bardzo przyjemnie, także tu się dzieje, widzicie. Dzisiaj jest wiaterek, także dzisiaj już jest tutaj ruch. No i super, no. I sobie jemy obiadek, zaraz będziemy jeść. A potem pływamy znowu i co? I wracamy.
Jemy obiadek. Mamy dzisiaj pesto z tofu, z suszonymi pomidorami.
Słońce dodajesz? Wow.
Zorzę polarną za mną wkleję. Tak jak na naszych zdjęciach wklejamy zorzę polarną.
Wklejamy tu też zdjęcia z Zorzy. Tu, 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 piękne. To jest najładniejsze. Da, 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 da.
It's deep in the soul, the melodies and sounds. Harmony of you and me. Harmony.
Ostatnie sprzątanie.
I oni.
A tu browarek dla naszego mistrza tutaj.
W podziękowaniu za to, że nam przedłużył troszkę przyczepkę.
Tak, no ale posprzątaliśmy mu, więc...
Bardzo ładnie posprzątaliśmy.
Tak. Nawet...
Tak, zaraz będziemy jeszcze psikać perfumami, żeby to pachniało.
No, to w ogóle hit.
Witamy was serdecznie, mamy już ze sobą rybkę i wygląda ona bardzo zacnie, więc poczekajcie chwilkę, a zaraz opowiemy wam, jak ona smakowała.
Testujemy.
Jesteśmy w knajpie, bo troszkę... Nie, gotowaliśmy bardzo dobrze, ale na koniec wyjazdu uważam, że...
Nie, po prostu nie mieliśmy już.
Rybka musi być. Ja próbuję.
Antek bardzo chciał.
Dobra. Chrupka, gorąca, pyszna.
Pyszna rybka?
Mhm.
No to ten, smacznego. Słuchajcie, nasza przyczepa zaraz zostanie przekazana dla nowego turnusu.
Już minęliśmy ich właśnie, jak wychodziliśmy.
Chodź, Justynka. Minęliśmy ich i co?
Masz tu.
Jest godzina taka, że nie ma korków w ogóle.
Jest godzina 0.
I moja mama zaprasza nas na drożdżówkę, którą upiekła i będziemy jej opowiadać opowieści i było super i kochamy chałupy.
Tak. I wracamy
Jak oceniasz nasz stan? Jezu. Zobaczcie, co mama Ciasto dla nas wszystkich.
Namaste.
do następnego vloga. Nie zapomnijcie o subskrypcji, komentarzu, lajku, dzwoneczku, żeby przychodziły wam powiadomienia o przyszłych filmach, które ostatnio no nie pojawiały się ciężko, ale będzie więcej.
Których będzie, ale będzie więcej, także. Mam nadzieję, że ten vlog wam się podobał, bo nam na pewno ten wyjazd był wow.
Pa, pa!
<laughs> Pa!
Miejcie lansik.
Miejcie
Majcie lansik!
I'm trying to live in the moment.
lajki!
We gotta live in the moment. Yeah.
To są moje buty, moja koszula, to jest nasza siatka.
Powiedz, co pijesz?
Mam drinka, wódka i piasek.
Jak się nazywa? A jak się nazywa ten drink? Sex on the beach.
Beach without sex.
But with sand.